Witają Państwa Smaki Polskie. Dzisiaj chcemy pokazać potrawę z grzybów, bo w końcu jak tylko grzyby pojawią się w polskich lasach, to większość Polaków zapada na taką chorobę grzybobranie. I nic się nie liczy. Wszyscy do lasu zbierają grzyby. Ale potem już z szykowaniem tych grzybów to tam różnie bywa. Dzisiaj chcemy pokazać, jak smacznie zrobić kotlety z takich no niezbyt docenianych grzybów, jak pięknie wyglądające tak zwane kozaki, czerwone łebki, koźlarze czerwone, bo tak to najczęściej nazywa się w różnych regionach Polski, ten grzyb ma różną nazwę. Otóż bardzo ważną rzeczą jest, zanim się cokolwiek z tych grzybów zrobi, żeby je zblanszować. Tak to się nazywa w języku kucharskim. Czyli wrzucamy na wodę, do której dajemy sól, wrzucamy te grzyby na okres 15, a nawet 20 minut, tak żeby je po prostu zagotować i do tej wody, do gotowania dodaliśmy też trochę octu. Ocet sprawi z solą, że te grzyby nie będą czerniały, że one się tak trochę wybielą. A my teraz musimy przygotować już cebulę, bo te grzyby będziemy przesmażać. Mamy już ugotowane ziemniaki, przetarte, czyli takie ziemniaki, które można z poprzedniego dnia zrobić i w lodówce sobie trzymać. Mamy jajka, mamy mąkę, mamy przyprawy, a więc mamy wszystko do tego, żeby zrobić sobie takie ziemniaczane kotlety z grzybami i które mogą stanowić, szczególnie kiedy obfitość grzybów w lesie, takie samodzielne danie. Bardzo smaczne. Można oczywiście te kotlety robić z samych grzybów tylko, ale to nie jest takie łatwe, bo te grzyby jednak dają to, że nawet przesmażone z mąką, ściągnięte jajkiem i bułką, one nie są takie łatwe do usmażenia i trzeba by było zachowywać reżim niskiej temperatury, a więc wszystko musi być bardzo chłodne, żeby udało się zapanierować i dobrze takie grzyby usmażyć. Natomiast metoda z ziemniakami wydaje się być metodą sympatyczną. No i ziemniaki dają taką słodycz i będzie to na pewno znakomite połączenie tego warzywa, bo grzyby lubią ziemniaki, a ziemniaki <laughs> lubią grzyby. A my dzisiaj chcemy Państwu również pokazać, jak to podawać po staropolsku. A po staropolsku to znaczy, że dajemy i dużo potraw jest z kaszą, drodzy Państwo. Kasza to zawsze było coś i różne kasze, ich bogactwo. To jest też jeden z wyróżników naszej tradycyjnej polskiej kuchni. Proszę Państwa, nasze grzybki już obgotowane i teraz je wyjmujemy.
I one muszą tak lekko odparować. I to szybciutko się dzieje, widać, ile pary od razu bucha. One nie są czarne, są takie szarawe, no bo to jest taka odmiana. I będziemy je kroić. Cebulkę już mamy pokrojoną, naklarowane masełko i obsmażamy grzybki. I nawet gdybyśmy robili grzybki duszone, tak zwane, to też przed tym duszeniem dobrze jest właśnie w ten sposób postąpić. I wtedy te grzyby nie zrobią się taką jedną niesympatyczną mazią, tylko będą bardziej twardawe, będą jędrne i obsmażone będą dużo smaczniejsze. I teraz właśnie drobno będziemy to kroić, nawet bardzo drobno. I wtedy te grzybki nam tak trochę zbieleją przez to nasze krojenie. Będą bardziej na przekrojach potem ładnie wyglądać, bo to jednak musi być drobno posiekane, a tu nam się już klarowane masełko zaczyna pięknie przysmażać, więc pierwsze wrzucimy grzybki, potem cebulkę i tak powoli obsmażymy, żeby to było smakowite. Cebulkę na końcu, bo chodzi nam o to, żeby ona nam się nie zbrązowiała. I dalej grzybki. Wszystko pięknie przyprawimy i zaraz będziemy wyrabiać ciasto.
Wymieszamy z ziemniakami.
Jeszcze drobniej bym proponował, tak żeby nam się później to nie rozsypywało. Ja tutaj jestem za pomocnika Marcina. Mieszamy pięknie. Ciągła dyskusja, czy margaryna lepsza od masła, to od razu można sobie powiedzieć, że margaryna to jest coś, co ma zastąpić masło, ale nigdy masłem nie będzie. I dlatego w polskiej kuchni masło jest rzeczą bardzo ważną i wcale nie jest prawdą, że ono nam w czymkolwiek zagraża, grozi nam jakimiś chorobami. Otóż grozi to chorobami właśnie te oleje techniczne, te oleje, które się wytwarza przez przemysł, natomiast na pewno nie masło, które od wieków używane, jeśli jest naturalne, jeśli nie jest zafałszowane, jeśli to jest masło klarowane, czyli się nie przypala, to jest, drodzy Państwo, ten tłuszcz bardzo właściwy.
Takie jak tutaj mamy właśnie.
Proszę Państwa, grzybki już są tak, kolorują się, czyli są przesmażone. Jeszcze przyprawy troszeczkę może właśnie takiej bardzo starej, czyli maggi odrobina. Ona na pewno też podniesie nam smakowitość. To jest w Polsce stosowany w kuchni naszej hydrolizat od XIX wieku, także już można nazwać go tradycyjnym. Tutaj mamy ponad kilogram ziemniaków takich przetartych. Grzybów też, proszę Państwa, było ponad kilogram, w formie oczywiście takich świeżo zebranych. No i teraz będziemy komponować z tego takie ciasto na te nasze Kotlety, by tak to nazwać, choć to różnie nazywają w różnych kuchniach regionalnych. Nawet spotkałem się w kuchni pomorsko-wielkopolskiej, że to są klopsiki, klopsy. No, też można to tak nazwać, ale ja bym to jednak nazwał tak, jak to powinno być, czyli to są kotlety z grzybami. No i teraz musimy to wyrobić. Dodatkowo damy jajka.
Oczywiście jajka.
I to jajek, ja myślę, na tą ilość to spokojnie 4 jajka to można całe.
4.
No i żeby było smaczniej, to jeszcze damy samych żółtek ze 2, dlatego że te wtedy dadzą taką aksamitność tej potrawie. Jeszcze nam jedno jajeczko zostało. Będziemy regulować to jeszcze dodatkiem mąki. Mąka jest tutaj też takim sposobem na to, żeby ten nasz ciasto na te kotlety było takie sympatyczne. I to ciasto właśnie można zawsze regulować mąką i bułką. To są dwa takie dodatki, które... O, tu mamy bułkę tartą, więc nie ma problemu. Można troszkę dać, może wsypiemy troszkę bułki.
Można sypać, może pan wsypie?
No i proszę, pomieszaj, zobaczymy, czy to nam ta bułeczka
Jeszcze troszkę może. O.
wchłonie. Troszeczkę jeszcze mąki, ale niewiele i będziemy przyprawiać.
No jeszcze sól, pieprz musimy zobaczyć.
Mieszaj, bo chodzi o to, żeby nam się kluski nie porobiły. Ale mąka też nam ściągnie. Te kotlety muszą być dobrze, dobrze ostre muszą być.
Przypominamy przepis. Na kilogram grzybów dajemy kilogram ziemniaków, cebulę, 4 jajka, 2 żółtka, sól i pieprz. Zagęszczamy mąką i bułką tartą.
I proszę Państwa, masę już mamy taką jak trzeba. Dobrze przyprawioną, smaczne to musi być. Pamiętajcie Państwo, jak ta masa jest smaczna, to i kotlet będzie smaczny. I wszystko będzie smaczne. I teraz klarowane masełko, ono się będzie roztapiać, a będziemy formować kotleciki. Proszę Państwa, to jak są grzyby i są ziemniaki, a tego u nas ani jednego, ani drugiego w Polsce nie brakuje, to piękny, cudowny, wspaniały obiad, bezmięsny, taki, który był kiedyś w każdy piątek obowiązujący. Robimy sobie tych kotlecików dużo i po prostu, proszę Państwa, mamy piękną, wspaniałą ucztę, bo to trzeba powiedzieć, że to jest uczta. O, i tu już pięknie widać, że już możemy wrzucać. Na złoty kolor usmażymy. Kaszka, drodzy Państwo, my tego nie pokazujemy, ale kasza już się pięknie ugotowała. Do tego robimy mizerię. No, boski obiad, smaczny, miły, ponieważ oglądamy się wcześnie rano, mają Państwo szansę nawet jeszcze wyskoczyć na grzyby, zebrać parę pięknych, dorodnych i zrobić taką sobie przyjemność, czyli kotlety Z grzybów, drodzy Państwo, jako podstawę dzisiejszego obiadu. Kasza, mizeria i kotlety tradycyjne z grzybów podane. Smacznego!